Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w Dirtowej Akademii. W dzisiejszym odcinku nauczymy się One Foot Cana. Zapraszam. Ale na czym polega ta sztuczka? Otóż One Foot Can polega na przełożeniu jednej nogi przez ramę, wyciągnięciu jej, wyprostowaniu, full extension, e, następnie powróceniu tej nogi. Brzmi łatwo? No pewnie tak. Nie wiem. Czy ma znaczenie to, którą nogę wystawiam za ramę? Oczywiście, że tak. Otóż sytuacja wygląda analogicznie jak w sytuacji robienia one foota, który poradnik znajdziecie gdzieś tutaj, będzie fizjować u gór-, u góry. Wystawiamy tą samą nogę, czyli tą nogę, którą mamy naturalnie z przodu podczas jazdy na rowerze. Ja z przodu mam lewą nogę, więc to właśnie lewą nogę będę, e, przekładać przez ramę. Naukę One Foot Cana podzieliłem na trzy etapy, chociaż prawdę mówiąc, e, ja nie uczyłem się tego w ten sposób, ale być może Wam to ułatwi właśnie rozbicie to na trzy poziomy. Pierwszym z poziomów będzie przekładanie tej nogi na płaskim. Jedziemy na parkingu, na chodniku i żeby się oswoić z tym, że w ogóle tą nogę przekładamy. I tutaj dużo łatwiej będzie to robić, jeżeli, e, jeździcie na B M X-ie, e, bo rama jest niższa, tutaj będzie tą ra-, tą nogę dużo łatwiej przełożyć niż w przypadku M T B. Na M T B się to lepiej robi na hopach, więc się wyrównuje. To było ćwiczenie numer jeden. Myślę, że każdy z Was jest w stanie je wykonać. Teraz przechodzimy do ćwiczenia numer dwa. Ćwiczenie numer dwa odbywa się na plecach i tutaj sytuacja jest analogiczna. Przekładamy jedną ramę i jak widzicie, jeżeli, e, po przełożeniu tej nogi dołożę sobie kierownicę tutaj, tutaj do pasa, to widać jest takie większe extension, ten, ta sztuczka dużo lepiej wygląda. I wracamy. Cyk, cyk. Na plecach jest to trochę trudniejsze niż na hopie. Ok, jak już wiemy, którą nogę przekładamy, jak już wiemy, jak to wygląda, to zastanówmy się nad prędkością. Otóż prędkość jest identyczna jak w przypadku robienia one foota, tutaj nic się nie zmienia i również kolejność jest ta sama, czyli najpierw musimy się wybić na spokojnie, chwileczkę odczekać i dopiero wtedy przekładamy tą nogę. Jeżeli przełożycie tą nogę zbyt szybko, od razu będziecie chcieli ją przełożyć, to, to bardzo dziwnie was wybije. No nie wiem, jak, jak lecisz one foot cana, albo jakbyś chciał go robić, to nad czym byś się zastanawiał?
Na tym, żeby na początku go nie wypierdalać na maksa, nie?
To jest cenna wskazówka. Jeżeli robicie tą sztuczkę po raz pierwszy, to też, e, będzie wam go ciężko mega dobrze dogiąć i tym się nie kierujcie. E, na razie wystarczy, że przełożycie tą ramę naprawdę delikatnie, naprawdę tylko po trochu.
Czy warto się przejmować, że na początku nam to nie wychodzi? Absolutnie nie. Pierwsze one foot cany będą przełożone tylko delikatnie, tylko naprawdę ta noga będzie uśnięta o ramę. Tym się nie przejmujcie. To dojdzie z czasem. Z czasem, jak już dojdzie wam stylowa, jak już będziecie potrafili to sobie fajnie dogiąć. Też protipem w wykonywaniu tej sztuczki będzie to, jak już macie sobie tą nogę za ramą, dociągnięcie tutaj kierownicy. E, wtedy jest, nie wiem, tak jakoś plus cztery do, do expa, jak to robicie na hopie.
Do stylu.
Do stylu, tak. Na jakiej hopie warto robić one foot cana? Na początku proponowałbym stolik, stolik, na którym czujecie się bezpiecznie, miejsce, w którym będziecie w stanie wylądować nawet bez tej nogi. Jak pamiętacie, w odcinku o one foocie wspominałem, że warto jest nauczyć się lądować bez jednej nogi. To właśnie one foot can jest taką sztuczką, w której również się to przydaje, bo nie zawsze zdążycie wrócić tą nogę na pedały i tym się nie przejmujcie. Jesteśmy w stanie wylądować nawet bez tego, nawet bez wracania tej nogi na pedały. Jesteśmy? Pewnie, że jesteśmy. Ok, przechodzimy na samą hopę i teraz tutaj są rozwiązania dwa. Jedno jest takie, że albo po prostu lecicie, przekładacie tą nogę i, i stopniowo się coraz bardziej przełamujecie, coraz wyżej ją podnosicie, coraz lepiej ją przekładacie. Drugie rozwiązanie jest do zastosowania na właśnie hopeczce treningowej, że po prostu wyskakujecie i na raz wywalacie tą nogę i po prostu albo wrócicie, albo nie wrócicie. Jeżeli jest miękka hopa, to jest to jak najbardziej do zrobienia. Ja się uczyłem bardziej w ten drugi sposób i, i się nauczyłem. Nie, nie kończ nagrywania.
Na obiad wołają.
Ok, podsumowując, wylatujemy na hopie z normalną prędkością, przekładamy nogę, wracamy tą nogę, wcześniej robimy fajną doginkę, żeby to wyglądało naprawdę na stylu, wracamy, lądujemy, tłumimy lądowanie i zostawiamy łapę w górę pod tym filmem i subskrypcję. Piękne zakończenie, ale naprawdę zależy mi na tym, że, żeby Dirtowa Akademia się rozwijała, więc jeżeli jesteś w stanie dołożyć do tego cegiełkę, to chwała Ci za to i widzimy się już w następnym odcinku. Co w następnym odcinku?
No food can can.
Zrobimy sobie no-foota, ale zanim o no-foocie, to powiem o tych ochraniaczach, jak to tam robić, bo już się dużo osób mnie pyta, także, także subujcie, żeby nie przegapić. Strzałeczka.
Wbijajcie na grupę.
I wbijajcie na grupę, tak. I z fartem. Cześć. Już lecę, bo mnie wołają.
Na obiad.
Nie, do babci jadę.
Fucking mosquitoes.
No, fucking mosquitoes.